Jest jeszcze jedna sprawa, proszę Państwa, o której chyba też trzeba wspomnieć. Oto w marcu dwa tysiące szesnastego roku media, w tym Newsweek, podały: Morawiecki popiera mocniejszą wersję umowy o wolnym handlu z U S A. Co to oznacza dla polskiej gospodarki? Popieramy stanowisko U S A i jesteśmy za mocniejszą wersją T T I P, to jest Transatlantic Trade and Investment Partnership. W negocjacjach w tej sprawie powiedział wicepremier i minister rozwoju Mateusz Morawiecki podczas spotkania w amerykańskiej Izbie Handlowej. Polska ma własne stanowisko w ramach T T I P, ale jesteśmy zwolennikami podpisania tej umowy, ponieważ przepływ dóbr, zwiększenie wolnocłowej strefy na obszar rynku amerykańskiego, czy trochę szerzej również kanadyjskiego, dałby nam kolejny impuls rozwojowy, mówił Morawiecki. Morawiecki nie wiedział, o czym mówił. Cała Europa protestowała przeciwko temu porozumieniu dotyczącemu handlu i inwestycji. Natomiast co najważniejsze, to od samego początku, gdy zaczynała się kampania prezydencka w Stanach Zjednoczonych, to kandydat na prezydenta Donald Trump mówił, że on zerwie rozmowy pomiędzy Stanami a Unią Europejską na temat T T I P, bo to jest oddanie rządów w Stanach Zjednoczonych korporacjom. A nasz dzielny Mateusz Morawiecki, Pinokio, yy, taka oto deklaracja, popieramy stanowisko U S A i jesteśmy za mocnieniem. Czyli to byłoby całkowite dorżnięcie polskiej gospodarki. Ja wielokrotnie o tym mówiłem, nie będę wracał, jest zresztą mnóstwo na ten temat materiałów w internecie. Proszę Państwa, zszokowany takim zachowaniem Mateusza Morawieckiego, yy, ministra rozwoju, historyka z wykształcenia, pismem z dnia dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku skierowanym do Beaty Szydło złożyłem wniosek o sporządzenie doręczenia wyjaśnienia, z jakich przyczyn pani rząd popiera stanowisko U S A w kwestii T T I P, na czym polega różnica między mocniejszą i miękką wersją T T I P, dlaczego pani rząd popiera y, tą mocniejszą wersję transatlantyckiego partnerstwa w dziedzinie handlu i inwestycji. Skierowałem wtedy dwa pisma do prezydenta Andrzeja Dudy, żeby tej ustawy nie podpisywał. Duda wszystko podpisuje, zatem ją podpisał, ale również to pismo z dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku do yy, Beaty Szydło z prośbą o wyjaśnienie mi, o podanie definicji pojęć. I proszę Państwa, tradycyjnie Kryński, no tam jest albo Kuźma, albo Kryński, Kryński na Berdyczów, też tradycyjnie do Ministerstwa Rozwoju. Departament przekazuje w załączeniu wniosek Kękusia dotyczący stanowiska rządu w sprawie T T I P. Departament prosi o udzielenie Kękusiowi odpowiedzi i przekazanie do wiadomości K P R M. To jest pismo z dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku do mojej wiadomości. Nie miałem odpowiedzi, nie miałem, nie miałem, zatem pierwszego sierpnia po raz kolejny moje pismo do pani premier Beaty Szydło. Dlaczego popieramy rząd Rzeczypospolitej Polskiej T T I P. Znowu Kryński do Ministerstwa Rozwoju. Widzicie Państwo, jak to działa? Niektórzy mi zarzucają, Kękuś, debilu, kretynie, idioto, po co piszesz tyle pism? No, no proszę Państwa, po to, żeby jeśli zaczynam jakąś sprawę, to żeby ją doprowadzić do końca. No tymczasem nie jest mi dane. Wreszcie po kolejnej mojej interwencji otrzymuję pismo z dziesiątego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku. Dyrektor Departamentu Adam Brożek, Departament Współpracy Międzynarodowej w Ministerstwie Rozwoju, nie udziela mi odpowiedzi. Wyjaśnia mi różne rzeczy, ale nie wyjaśnia mi, dlaczego Polska popiera T T I P. Proszę Państwa, co charakterystyczne, jeśli chodzi o to stanowisko Mateusza Morawieckiego, zaprezentowane w Amerykańskiej Izbie Handlowej, to jeszcze i to, że gość nie wiedział, po której stronie stołu siedzi. To jest podstawowa zasada negocjacyjna. Nie zapomnij, po której stronie stołu siedzisz. Ta sprawa T T I P dotyczyła negocjacji pomiędzy Stanami Zjednoczonymi Ameryki i Unią Europejską. Ten był wicepremierem w rządzie Rzeczypospolitej Polskiej i bronił stanowiska Stanów Zjednoczonych. Zatem kolejne pismo do pani Beaty Szydło, żeby mi wyjaśniono, dlaczego popieramy. I znowu pani, pan Kryński do Ministerstwa Rozwoju, to już jest dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku. Dostaję kolejną odpowiedź od dyrektora Departamentu Adama Brożka, to znaczy dostaję kolejne pismo, ale nie dostaję odpowiedzi, dlaczego popieramy. Zatem moje kolejne pismo do pani Beaty Szydło trzeciego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku i pismo z dwudziestego pierwszego lutego do Mateusza Morawieckiego, żeby mi wyjaśnił, dlaczego polski rząd... I wreszcie dostaję, proszę Państwa, odpowiedź kuriozum z dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące siedemnastego roku, Departament Współpracy Międzynarodowej, Ministerstwo Rozwoju, Wojciech Sudoł, zastępca dyrektora, informuje mnie, że dwukrotnie już wyjaśnialiśmy, że ani rząd nie wyjaśniali, ani rząd R P, ani pan premier Mateusz Morawiecki, ani żaden inny przedstawiciel Polski uczestniczący w negocjacjach T T I P nie popiera stanowiska U S A w negocjacjach T T I P. No to proszę Państwa, kto to powiedział? Popieramy stanowisko U S A i jesteśmy za mocniejszą wersją T T I P w negocjacjach w tej sprawie. Newsweek, chyba wiarygodny, nie pozwoliłby sobie, bo jak widzimy, jak alergicznie reaguje Morawiecki na informacje, które, które kruszą jego wizerunek, to, to Newsweek byłby przekonany, że ten mu zaraz założy sprawę o znieważenie, zniesławienie. Czyli Newsweek podaje, popieramy stanowisko, że Morawiecki tak powiedział, a ja mam wyjaśnienie zastępcy dyrektora Wojciecha Sudoła, Ministerstwo Rozwoju, Departament Rząd R P, ani pan premier Morawiecki, ani żaden inny przedstawiciel Polski uczestniczący nie popiera stanowisko U S A w negocjacjach T T I P. A od Szydło odpowiedzi nie otrzymałem. Proszę Państwa,